Kochani, z tej strony Zakręcona, słuchajcie, pozytywnie składam kolejną deklarację. Pismo w sprawie dofinansowania. Byłam ostatnio u Was, albo się źle zrozumieliśmy, ale nie mogli niestety znaleźć przez te sprawy, przez to wszystko, przez tą niepełnosprawność, której nie ma, przez te papiery, dlatego to poszło do sądu na rygor. Dziękuję jeszcze raz, jestem totalnie Wam bardzo, bardzo wdzięczna. Zróbcie porządek. Pismo w sprawie dofinansowania też zostało złożone. No i cóż, i to słuchajcie, musi być też, bo mi się kasa przyda, wszystko, bo ja nie mam z czego żyć. Obiecałam, muszę ich ściągnąć. Rodzina. Korzeni będziemy, słuchajcie, szukać, także się nie martwcie, znajdziemy. Jak dla mnie, słuchajcie, dla nas jesteście rodziną, także nie ma sprawy. To jest pismo w sprawie dofinansowania, czyli ja, Katarzyna Trzcińska z dnia 10.05, wszystko 10.05 pisałam, szczęśliwa data. Chcę złożyć pismo w sprawie dofinansowania na działalności gospodarcze, nawet na te tiry, bo kocham tę pracę. Także jakbyście mieli jakąś pracę dla mnie w tirach, oczywiście samochód do 45 firmowy, z moją marką Zakręcona, no i ten tir tak samo do 45, bo ciężko jest zdać te prawo jazdy. <laughs> Niestety nie mam tych prawojazdów, a mi się już należą, ale cóż bywa, do 45 sobie kupię, nie docinając. Także co, kochani, pa, pa, do następnego odcinka.